Poszliśmy na spacer, usiadłem na ławce, mówiąc Jezu Chryste, bo przesunął mi się akcent. Oczywiście to nie woła jeść, co zdechło, chcę cofnąć się w przeszłość, wiesz, patrz, tutaj często chodziliśmy na sanki. W weekendy i dzień powszedni tam, gdzie teraz banki i skład mebli. Było tak wspaniale, tak tęsknię za tym i nawet jak się załamałem na koloniach karate i jak na imprezie zwróciłem pierwsze wino, czas mierzę. Od tamtych praktyk dawno to było do wyblakłych. Z całego serca śmieję się zdjęć i czuję dziwny niesmak. Dziećmi, gdy byliśmy niepełnoletni, świat był piękny, dziś to śmietnik niespełnionych obietnic. Nie znoszę go tak, jak wtedy uwielbiałem. Wcale nie mam 20 lat, mój dowód osobisty kłamie. Mogę udawać, że 12, choć cofnąć się nijak. Nic już nie wymagajcie, dajcie mi śliniak. Raczkując się nie potknę, maleństwo słodkie. Schodzę do podziemia, zabieram maskotkę swoje wszystkie wspomnienia. Im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. Im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. Poszliśmy na spacer, nabrałem podejrzeń całą masę. Obejrzałaś się za jakimś wieprzem, powietrze ze mnie uszło. Patrzysz za typami, co gdzie ich nie wpuszczą. Drzwiami wchodzą, razem z drzwiami idź za nim. A ja do kąta, choć ma twarz małpy, to pewnie stan konta, jak mój numer IP. Nie zaprzeczaj, prawdy o tych rzeczach są mi znane. Inne zdanie masz o mnie, dla mnie, inne dla koleżanek. To nie jarmark marzeń i teraz żale. Gorzkie, grasz na fujarze, płaczesz, straszne, zajrzyj do umowy. Choć twoja nagość sprawia mi radość, bo jestem z Częstochowy. Stwarz sprawę, wiedz co na nas czyha. Mam wprawę, jestem prorok Paweł, jestem ksiądz predykant, niebawem epilog. Księga zażaleń, spis zbiorczy, to moje 100 kilo, moje piwo, moje wąsy nie pasują ci. Wyłączmy muzykę, zaściel pyro, skończmy wspólne pląsy. Nikt nic nie musi, pijmy za to do dna. Nie można mnie ruszyć, nie trzeba nic oddać, opcja wygodna. Nikt nie nauczył nas na cudze przystać. Wrócę do mamusi, wolny artysta, nareszcie. Bez na gardle noża starczy kasy na czesne, biby i prozak niegrzeczne. Dziewczynki i chłopcy idą gdzie chcą, byłem dzieckiem beztroskim, po to by zgorzknieć. My to sprzeczność, węszymy szwindle, patrząc w oczy dumne single, co chlipią w poduszkę w nocy.
Widzisz, każdy woli co? Legendę we własnym umyśle niż kompromis, co? W ciepły kocyk nostalgii się wtulam, wygrywamy bitwy o nic, co? I zostają nam obrazki w albumach. Im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. Im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. O, im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. Oj, im są starsze, tym jaskrawsze. Im są starsze, tym widzę je jaśniej. No panowie, panowie, to ma pływać, to ma głową kiwać, rzeczy po imieniu nazywać, pokazywać, jaki jest świat, który ja widzę. H do H do H, tego nigdy się nie wstydzę, ej! To ma pływać, to ma głową kiwać, rzeczy po imieniu nazywać, pokazywać, jaki jest świat, który ja widzę. Afrokolektyw, tego nigdy się nie wstydzę.
Encyklopedyczny przykład follow-upu. A co?
Dobrze. Mam takie pytanie, czy ktoś z was pamięta taki utwór, który się nazywał Czytaj z ruchu moich ust?
Obaj.
Pół sali? Tylko pół sali? To co robi reszta? Skandal.
To nie gramy.
Dobra. Czytaj, mam tu zapisane na kartce, czytaj z ruchu moich ust, a.k.a. kokos. To kokos. Jedziemy.